Dzień dobry. Coraz więcej producentów wypuszcza na rynek wersje mini flagowych modeli telefonów. Sprawdźmy, jak w tej kategorii poradził sobie Samsung. Samsung Galaxy S4 Mini ma szansę zyskać dużą sympatię kupujących, ma bowiem wiele do zaoferowania. Pomijając gabaryty, smartfon wygląda bardzo podobnie jak jego większy brat, Samsung Galaxy S4. Do produkcji zastosowano te same materiały. Ekran pokryty jest tym samym mocnym i odpornym na zarysowania Gorilla Glass. Wokół telefonu znajduje się plastikowa ramka stylizowana na aluminium. Telefon posiada bardzo praktyczny wyświetlacz o przekątnej 4,3 cala wykonany w technologii Super AMOLED. Sercem smartfona Samsung Galaxy S4 Mini jest system operacyjny Android 4.2 Jelly Bean, a pracą urządzenia steruje dwurdzeniowy procesor taktowany zegarem 1,7 GHz, posiadający 1,5 GB pamięci operacyjnej RAM. Ile mamy miejsca na nasze dane? Telefon posiada 8 GB wbudowanej pamięci, którą możemy rozszerzyć za pomocą karty microSD o dodatkowe 64 GB. Dla mnie to wystarczająco dużo miejsca na filmy, zdjęcia czy ulubioną muzykę. Urządzenie obsługuje technologię LTE, zapewniającą bardzo szybkie przesyłanie danych. Oferuje także łączność za pomocą technologii HSPA+ i oczywiście dobrze znanej nam już GSM. Smartfon możemy podłączyć również do bezprzewodowej sieci Wi-Fi. Skorzystamy z niego również w technologii Wi-Fi Direct, która polega na bezpośrednim, czyli bez routera, łączeniu telefonu z innymi urządzeniami, takimi jak drukarka czy telewizor. Samsung Galaxy S4 Mini wyposażono też w moduł NFC, czyli komunikację bliskiego zasięgu. Dlatego można go wykorzystywać na przykład do płatności mobilnych. DLNA to kolejny atrybut telefonu. Dzięki niemu zasoby multimedialne z telefonu będziemy mogli przesyłać na inne urządzenia mobilne, komputery czy elektronikę użytkową dowolnego producenta, który dopasował swoje urządzenia do standardu DLNA. Samsung Galaxy S4 Mini wygląda praktycznie tak samo jak flagowy Galaxy S4 koreańskiego producenta. Dotyczy to również rozmieszczenia przycisków. Za sterowanie głośnością odpowiada klawisz umieszczony w lewym boku telefonu. Po prawej stronie znajdziemy przycisk włączania urządzenia. Na górnej krawędzi mamy gniazdo słuchawkowe, mikrofon do zestawu głośno mówiącego oraz diodę LED podczerwieni. To ostatnie rozwiązanie przyda się, gdy zechcemy posługiwać się telefonem jako pilotem do telewizora. Na dole umieszczono gniazdo złącza wielofunkcyjnego do ładowania telefonu i połączenia z komputerem. Obok niego jest mikrofon.
Na froncie widzimy głośnik oraz czujniki zbliżeniowy i oświetlenia. Jest tu także obiektyw aparatu o rozdzielczości 1,9 megapiksela, który może również służyć jako kamera do prowadzenia wideorozmów. Pod ekranem, charakterystycznie dla Samsunga, mamy duży przycisk ekranu startowego, a po jego bokach podświetlane przyciski menu i wstecz. Odwracając telefon, zobaczymy obiektyw aparatu o rozdzielczości 8 megapikseli oraz lampę błyskową LED, a poniżej głośnik. Co znajdziemy w zestawie od producenta? Oczywiście telefon, baterię, ładowarkę, kabel USB, zestaw słuchawkowy wraz z wymiennymi gumkami, gwarancję oraz instrukcję obsługi. Czas pokazać, jak przygotować telefon do pracy. Zaczynamy od specjalnego otworu znajdującego się ponad przyciskiem zasilania. Ściągamy tylną obudowę, podważając ją. Zobaczymy miejsca przeznaczone na kartę microSIM. Wsuwamy kartę microSIM do gniazda, a następnie umieszczamy baterię. Zwróćmy uwagę, by jej styki znalazły się u góry. Zakładamy z powrotem tylny panel, przykładamy go dokładnie do aparatu i dociskamy wszystkie krawędzie. Przy pierwszym uruchomieniu telefon za pomocą krótkiego przewodnika poprowadzi nas przez proces podstawowej konfiguracji. Gotowe. Telefon już działa.